Witam wszystkich na moim kanale, jestem Iza. Zapraszam do tarota tygodniowego. Zobaczymy, jaki będzie tydzień od piątego do jedenastego września dla wszystkich znaków zodiaku. Najpierw zaczniemy od osób z znaku barana. Baran, tydzień do jedenastego września. Co się może wydarzyć? Baran, tydzień do jedenastego września. Co się może wydarzyć? Baran. No tutaj karty pokazują ewidentnie kwestie jakieś zawodowe. Kwestie, gdzie jeżeli jesteście osobami poszukującymi pracy, możecie mieć taką sytuację, że na przykład jest szansa na otrzymanie jakiejś posady pod warunkiem, że tak jakbyście musieli podnieść swoje kwalifikacje, a może będziecie musieli przejść jakiś kurs, jakieś szkolenie, coś, dzięki czemu tak naprawdę będziecie zadowoleni ze swojej przyszłej pensji, ze swojej wypłaty, z tego, co wypracujecie własnymi rękami, właśnie pod warunkiem, że dacie z siebie o wiele więcej niż zwykle. Tak więc, jeżeli chodzi o osoby spod znaku barana, no tutaj ewidentnie tydzień jest nakreślony kwestiami zawodowymi, kwestiami pracy, pracy własnych rąk, dzięki której macie szansę odnieść jakiś tam finansowy sukces pod warunkiem, że prawdopodobnie właśnie będziecie musieli wykazać się troszeczkę większą być może dyscypliną, bardziej podnieść kwalifikacje, dać siebie o wiele więcej niż zazwyczaj. To teraz byki. Sprawdzimy, co tutaj u Was karty pokażą. Byk, tydzień do jedenastego września. Co się może wydarzyć? Jaki może być tydzień dla osób spod znaku byka? Byk do jedenastego września. No tutaj karty pokazują osobę, która teoretycznie chce Wam pomóc, wyciąga do Was pomocną dłoń. Ta cała sytuacja powoduje u Was jakieś takie stany depresyjne, jakieś takie załamanie. Załamanie, które być może jest takie nagłe, nieoczywiste. Możecie poczuć się wykorzystani, oszukani przez tą osobę. Możecie mieć wrażenie, że ta osoba użyła jakiegoś podstępu, żeby w jakiś tam sposób, nie wiem, troszeczkę dopiec Wam, żeby się może zemścić. Tutaj też bym uważała w tym tygodniu szczególnie na kwestie jakichś dotacji finansowych, na, na jakieś, nie wiem, projekty, na osoby, które chcą w pewien sposób Wam pomóc. Może ta pomoc nie będzie stricte tak szła prosto z serca, może właśnie tutaj będą jeszcze jakieś takie kwestie, które nie zostały dopowiedziane, coś, co może tak naprawdę doprowadzić do pogorszenia waszej sytuacji. Tak więc osoby spod znaku byka, jeżeli w tym tygodniu to wy będziecie komuś pomagać, to uważajcie na to, żeby to nie obróciło się po prostu przeciwko wam. To teraz bliźnięta. Sprawdzimy, jaki dla was będzie ten tydzień. Bliźnięta, tydzień do jedenastego września. Co się może wydarzyć? Bliźnięta, tydzień do jedenastego września. Co się może wydarzyć? Bliźnięta, tydzień do jedenastego września. Co się może wydarzyć? No tutaj karty mogą wskazywać na mm, jakieś takie pierwsze kroki, jeżeli chodzi o jakąś dziedzinę, która ma Wam zapełni-, zapewnić jakąś taką stabilizację y, finansową, materialną, że coś wreszcie y, ruszy z kopyta, y, dzięki czemu prawdopodobnie zdobycie jakąś wiedzę, y, o której y, na dzień dzisiejszy y, mogliście tylko pomarzyć. Coś może zostać przed Wami ukryte. Być może też będziecie mieli jakąś taką dużą intu-, intuicję, jeżeli chodzi właśnie o wchodzeniu w coś zupełnie nowego. Tutaj też karty mogą mówić o takich sytuacjach, gdzie na przykład wybieracie się z kimś dużo młodszym, bądź też z osobą w waszym wieku w jakąś podróż. Podróż, która może być powiązana właśnie z tematami wiedzy, być może z czymś takim zakazanym, gdzie też tak naprawdę na obecną chwilę nie zdawaliście sobie sprawy, że coś jest jeszcze, co wy powinniście akurat na ten moment wiedzieć. Tutaj też jest to dobry tydzień dla osób, które na przykład chcą kupić sobie jakiś pojazd, jakiś taki środek transportu. Te karty pokazują, żeby zaufać właśnie swojej intuicji, że kupujcie pojazd od kogoś właśnie dużo młodszego, od osoby młodszej lub też osoby, która właśnie jest w podobnym wieku co wy. To teraz raki. Sprawdzimy, jaki ten tydzień będzie dla osób spod znaku raka. Rak, co się może wydarzyć do jedenastego września? Rak, co się może wydarzyć do jedenastego września? Rak, co się może wydarzyć do jedenastego września? Rak.
No tutaj karty pokazują, że mogą powrócić jakieś sytuacje z przeszłości, coś, co jeszcze nie zostało dokończone. Być może jakieś zatargi, jakieś problemy, gdzie ktoś uważa się za lepszego od Was, gdzie ktoś może czuje, że Wy tej osobie nie dorastacie do pięt. Być może właśnie ponownie musicie się z kimś takim zmierzyć lub też właśnie ze sprawami, które jeszcze nie, nie zostały zakończone, a wymagają od Was większego poświęcenia, a włożenia większej energii w to coś. Tutaj też karty pokazywać, pokazywać mogą takie sytuacje, w których na przykład wasze dzieci, jeżeli takie macie, wybiorą się właśnie na jakieś zawody sportowe, na, będą tutaj jakieś rozgrywane jakieś konkurencje stricte właśnie powiązane z tematami jakimiś sportowymi. Być może coś tak naprawdę jest na ten moment nie do ruszenia. Coś może być jeszcze poza waszym zasięgiem. O to będziecie tutaj musieli troszeczkę powalczyć. Powalczyć być może właśnie z osobami z dawnych czasów, z osobami, które aktualnie już poznaliście. To teraz osoby spod znaku lwa. Sprawdzimy, co tutaj u Was karty pokazują. Lew, tydzień do jedenastego września. Lew, tydzień do jedenastego września. Co się może wydarzyć u osób spod znaku lwa? Tutaj karty mogą wskazywać na takie kwestie stricte zawodowe. Teoretycznie może Was czekać jakaś impreza, impreza integracyjna, być może jakiś sukces zawodowy. Jest to dobry moment dla osób, które szukają pracy. Jest to dobry moment dla osób, które na przykład chcą założyć własną działalność gospodarczą. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, tutaj też jak najbardziej macie szansę poznać partnera już do stałego związku. Tą osobę możecie poznać właśnie na jakimś wyjściu, na jakiejś takiej imprezce, być może poprzez kogoś znajomego, poprzez właśnie um, jakichś waszych znajomych. Też mogą być u niektórych osób takie sytuacje, że na przykład wasza taka stabilizacja zostanie naruszona ze względu na jakieś przypuszczenia, że wasz partner, wasza partnerka ma kogoś na boku, że tu tak naprawdę są jeszcze jakieś inne osoby w waszej relacji. To teraz panny.
Sprawdzimy, na co mogą liczyć osoby spod znaku Panny w tym tygodniu. Panna, tydzień do jedenastego września. Co się może wydarzyć? Panna, tydzień do jedenastego września. Co się może wydarzyć? Jaki może być tydzień do jedenastego września dla osób spod znaku Panny? No tutaj karty pokazują, że będziecie zadowoleni z czegoś, odniesiecie jakiś sukces. Sukces, który może sprawić, że odmieni się wasza sytuacja rodzinna, wasza sytuacja z najbliższym otoczeniem. Karty mogą wskazywać na przykład na narodziny dziecka, na adopcję. Być może już od dawna się staraliście o dziecko. To tutaj akurat w tym tygodniu jest duża szansa na zajście w ciążę, na odmienienie właśnie swojej sytuacji rodzinnej, swojej sytuacji z najbliższym otoczeniem. Tak więc jeżeli chodzi o osoby spod znaku Panny, tutaj ewidentnie bardzo udany tydzień, jeżeli chodzi o kwestie powiązane z rodziną, z najbliższym otoczeniem. To teraz wagi. Zobaczymy, jaki dla Was może być ten tydzień. Waga, tydzień do jedenastego września. Co się może wydarzyć do jedenastego września u osób spod znaku wagi? Waga do jedenastego września. Co się może wydarzyć? Ja oczywiście nie odwracam kart. No tutaj karty pokazują jakieś problemy, jakieś strachy, jakieś wasze obawy, które mogą się ujawnić w tym tygodniu, mogą powodować u was jakieś ograniczenia. To może być powiązane z kwestiami zdrowotnymi, jakieś, jakieś zabiegi, jakieś takie kwestie usunięcia czegoś. Ym, sytuacja może być powiązana z jakimiś dokumentami, z jakąś wiadomością. Wiadomością, którą, ym, której wy tak naprawdę się spodziewaliście, obawialiście, która powoduje właśnie u was jakąś taką niepewność, jakieś ograniczenie, coś, co spowoduje, że nie będziecie potrafili wyjść um, ze swojej strefy komfortu, że nie będziecie potrafili opuścić waszego aktualnego stanu. Tak więc jeżeli chodzi o osoby spod znaku wagi, ja tu bardziej bym się właśnie nastawiała na jakieś informacje, na jakieś dokumenty, które właśnie w tym tygodniu mogą powodować u Was pewnego rodzaju zastój. To teraz skorpiony.
Zobaczymy, czego wy tu się możecie spodziewać. Skorpion, tydzień do jedenastego września. Co się może wydarzyć do jedenastego września u osób spod znaku Skorpiona? Skorpion do jedenastego września. Co się może wydarzyć? Skorpion. No tutaj karty pokazują jakieś kwestie uczuciowe, romansowe. Jeżeli jesteście kobietami, to w tym tygodniu macie szansę przeżyć jakąś być może niezapomnianą noc, jakiś płomienny romans z kimś, kto będzie się to coś bardzo szybko działo, możecie się nawet pewnych sytuacji nie spodziewać. A jeżeli jesteście mężczyznami, to też jak najbardziej macie szansę poznać bardzo atrakcyjną kobietę, przeżyć z nią niezapomniane chwile. Tak więc jeżeli chodzi o osoby spod znaku Skorpiona, no tutaj ewidentnie karty pokazują jakiś taki płomienny romans, kwestie takie mm, bardzo y, namiętne. Jeżeli jesteście kobietami, to też jak najbardziej będziecie się tutaj podobać mężczyznom, będziecie przyciągać płeć przeciwną. To teraz Strzelce. Zobaczymy, czego wy się możecie spodziewać. Strzelec, tydzień do jedenastego września. Strzelec, tydzień do jedenastego września. Co się może wydarzyć? Strzelec, tydzień do jedenastego września. No tutaj karty mogą wskazać na takie sytuacje, w których na przykład, jeżeli jesteście osobami pracującymi, w pracy mogą wyniknąć jakieś plotki, jakieś nieporozumienia, jakieś niesprawdzone informacje. Czegoś będzie dużo, to coś możecie właśnie usłyszeć w, w sektorze waszej firmy. Możecie usłyszeć od waszego przełożonego, że może chodzą plotki na wasz temat. Tak więc nie wierzcie we wszystko, co usłyszycie w tym tygodniu. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, te karty pokazują, że macie szansę poznać kogoś do stałego związku. To może być nagłe, szybkie. Z tym, że karta Gierka mieczy może symbolizować takie sytuacje, że możecie coś źle odebrać, coś źle zinterpretować. Może być to na jakiejś takiej zasadzie, że otrzymacie jakąś wiadomość, która nie do końca będzie prawdą, może być pewnego rodzaju właśnie jakąś plotką powiązaną właśnie z tym mężczyzną.
że mm, nie wszystko będzie takie, jakie, jakie jest w rzeczywistości. Tak więc tu też uważajcie na jakieś takie szybkie informacje, na coś, co nie do końca może mieć pokrycia w rzeczywistości. To teraz koziorożce. <clears throat> Zobaczymy, jaki dla Was będzie ten tydzień. Koziorożec, tydzień do jedenastego września. Co się może wydarzyć? Koziorożec, tydzień do jedenastego września. Co się może wydarzyć? <clears throat> Tutaj karty pokazują, że może się dużo dziać. Będzie natłok informacji, natłok wydarzeń. Coś się nagle takiego stanie, co zburzy właśnie pewną część, która była teoretycznie dla Was czymś stałym. To coś może przynieść albo właśnie kwestię narodzin dziecka, kwestię ciąży. Tak więc jeżeli nie planujecie dzieci, to uważajcie szczególnie w tym tygodniu. Tutaj karty też mogą mówić o takich sytuacjach, w których na przykład jesteście mężczyznami, szukacie stałej kobiety do relacji. Tutaj też jak najbardziej może się zdarzyć taka sytuacja, że na przykład romans, który trwa między tobą a jakąś kobietą, może się przerodzić właśnie w tym tygodniu w coś takiego bardziej trwałego, coś, co będzie czymś takim powiązane z twoją przyszłością, będzie taką stabilizacją, jeżeli chodzi o twoją przyszłość. Tutaj karty też mogą pokazywać, że na początku może być chaos, ale z tego chaosu właśnie będzie rodziło się coś takiego bardzo stabilnego. To teraz wodniki. Zobaczymy, jaki będzie ten tydzień dla osób spod znaku wodnika. Wodnik, tydzień do jedenastego września. Co się może wydarzyć? Wodnik, tydzień do jedenastego września. Co się może wydarzyć? No tutaj karty mogą wskazywać na takie sytuacje, w których na przykład macie jakiś konflikt ze swoim przełożonym, że y, musicie bronić swojego zdania, swojego terytorium, że jakaś kobieta na was, na was patrzy, kobieta, która ma jakąś taką władzę nad wami, kobieta, która jest na wysokim stanowisku, ta kobieta nie do końca może być sobą. Ta kobieta może grać, może bardzo podchodzić egoistycznie i wy będziecie właśnie w takim bardzo bojowym nastroju w stosunku do tej kobiety. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego. Tutaj karty też pokazują w takiej, takiej sytuacji, w których na przykład e, będziecie chcieli bardziej w siebie zainwestować, będziecie e, chcieli sprawiać sobie przyjemność, inwestować w siebie, choć Być może waszemu otoczeniu nie do końca będzie się to podobało, to wszystko, co wy robicie. Tak więc tu będziecie bardziej nastawieni na swoje dobre samopoczucie, na inwestowanie w siebie. Jeszcze tylko sprawdzimy osoby spod znaku ryb. Zobaczymy, czego wy się możecie spodziewać. Ryby, tydzień do jedenastego września. Co się może wydarzyć do jedenastego września u osób spod znaku ryb? Ryby, tydzień do jedenastego września. Co się może wydarzyć? Ryby, tydzień do jedenastego września. To tutaj karty pokazują jakieś sytuacje, gdzie w tym tygodniu stwierdzacie, że nie warto czegoś kontynuować, odpuszczacie sobie. Jest jakiś mężczyzna, mężczyzna poraniony, który tak jakby musiał w tym tygodniu być w waszym życiu. Będziecie musieli mieć z nim w tym tygodniu kontakt. Osoba, przez którą wasze życie może się zmienić o sto osiemdziesiąt stopni. To może być właśnie wasz na przykład ex, mężczyzna rozwodnik lub też karty mogą pokazywać jakiegoś pana urzędnika, pana urzędnika, pana lekarza, pana policjanta, gdzie kontakt z tym osobnikiem będzie miał w tym tygodniu dla Was znaczący wpływ. Być może właśnie przez tego pana, przez tego mężczyznę stwierdzicie, że już nie warto angażować się w jakąś sytuację. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o rozkład na ten tydzień. Oczywiście wszystkim życzę udanego tygodnia i zapraszam Was na inne moje filmy. Pa, pa!